Siema, z tej strony Kasperuu. Dzisiaj trochę inaczej, bo audio wyszło tragicznie w filmie, także będzie krótki odcinek z voiceoverem. Zapraszam do oglądania, a zaczniemy od intra z oryginalnego filmu. Siema. Z tej strony Kasperuu. Sorry za te wglądanie w duszę. Nie było mnie miesiąc, jak to widzicie, tu się pojawia gdzieś screen, nie wiem nawet gdzie pokazuję. No, tu gdzie moja ręka lata, pojawi się screen. Tak, dwadzieścia siedem dni w momencie zrobienia screena, dwadzieścia osiem, jak widzicie ten film. Czemu mnie mm, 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 tak długo nie było? Ponieważ chciałem sobie przypomnieć ile powodów. Cztery. Cztery powody, nie? Powód pierwszy. Cały czas mi w porze dziennej wiertara chodzi ostatnio w domu. No teraz też jest, jak widzicie, pora wieczorna przez wygląd kamerki, przez jej kolory i tak dalej. To jak wygląda kamerka i jak ja mogę brzmieć, to jest drugi powód. Mianowicie miałem pełny reset peceta. Tutaj wam zostawiam screena, że jest prawie terabajt wolnego miejsca, bo miałem zupełnie zresetowanego peceta, przez co mam świeże ustawienia. No wszystko jest zupełnie świeże i muszę się powoli przyzwyczaić, jak to jest. To jest druga rzecz. Trzecia rzecz, kolejny screen <laughs> z wyjaśnieniem tutaj, tak? Nie, tu, o, tutaj, kolejny screen z wyjaśnieniem. Wciągnąłem się w Apexa, nie? <laughs> I to tak porządnie się wciągnąłem w tego Apexa. I chyba nie było czwartego powodu. Albo na ten moment nie pamiętam. Ale co, no wracam i właśnie z powodu numer dwa, czyli reset peceta, nie skończę rozszerzenia z Diablo, ponieważ no nie mam save'a, nie? Diablo niestety zapisów w chmurze nie ma. Się zapisywało lokalnie, mimo że było pobrane z Blizzarda, więc z tym jest lipa. Kontynuowałem od miejsca z teleporterem, gdzie Ruda znowu nas oszukała, zebrała Vansa, czy Vince'a, czy jak on tam miał. I co? I fala przeciwników, survival i tak dalej. Widzisz, Ruda nas zdradziła znowu, nie? Dopiero odzyskała zaufanie, kinda. I już zdradziła. Mam kulkę, to ich zdematerializuję. Po tym zajściu przeteleportowaliśmy się do laboratorium doktora Kleinera, o ile dobrze pamiętam, gdzie okazało się, że minął tydzień i miasto jest pogrążone w chaosie. Chcesz dotknąć moją kulkę? Doktora Skalmara nie ma.
Alex?
Gdzie ze strzelbą pa?
Gordon?
Ja też mam.
My God, how did you get here?
And when?
Szybko, teraz.
My dear, I, I had given up hope of ever seeing you again.
Muszę kamerę tam postawić. Muszę to obczaić, jak to zrobić i muszę ją tam postawić, bo jestem przyzwyczajony patrzeć na drugi monitor.
I was afraid we might not make it either. I think the teleport exploded just as we were porting out.
Więc zerkam często tam, zamiast tu.
Indeed it did. And the repercussions were felt far and wide.
No i od tej pory werbowałem sobie ziomeczków i czyściliśmy ulicę City siedemnaście z kombinatów, więc postaram się to streścić jak najbardziej i pokazać jakieś ciekawe momenty, o ile były. Że nagrywam. Ale rebelia. Nie, radość. A, bo to są te stridery. Nie zdążył mi dać nawet tego medkita. Kolego. Kolego. Co ja teraz zrobię? <laughs> Kolego. Dobra, idziemy dalej. O, zmisować taki strzał. Czuję się jakbym... Ale cię tu przyszpiliło ze broda. Oj, żeś mnie wystraszył trochę, ty też. Nie no, może nie od trzech. No odejdź przecież. Sap. No suń dupsko, dzięki. Dobra, to ja w sumie tutaj mogę skończyć tak naprawdę. Nie tylko ze względu na śledzie, ale ja kojarzę, że tu będzie tunel z chyba zombiakami, potem zaczną się stridery i inne takie. Cała ta o, wojna w tym mieście City siedemnaście. Jezu, Montuś, co ty tak skaczesz? Dobra, to to by było na tyle. Jeśli ci się spodobał materiał, oczywiście like, sub, możesz tam napisać, co ci się spodobało i tak dalej. A jak nie chcesz, to nie. Oczywiście nikogo nie zmuszam i widzimy się w kolejnym. Bye.